Dobra, słuchajcie, no nie da się uniknąć tematu psychiatrii metabolicznej, nie da się uniknąć tematu zdrowia psychicznego i poprawy tego zdrowia w trakcie stylu niskowęglowodanowego.
Depresja już jest chorobą coraz młodszych dzieci i jakimś trafem składa się to przy okazji z plagą wśród dzieci i młodzieży chorób metabolicznych. To trzeba brać w tym kontekście.
Właśnie w pi- mhm.
I dochodzi do pewnego rodzaju sytuacji takiej paradoksalnej, bo z jednej strony mózg tonie wręcz w glukozie, bo dostarczamy tej glukozy z zewnątrz, ale nie potrafi wykorzystać tej glukozy.
Mhm, mhm.
Czyli zaczyna umierać, zaczyna brakować mu energii.
Wszyscy decydenci, którzy mają wpływ na kształt tego systemu, prosimy Was, nie osiadajcie na laurach, działajcie, bo naprawdę dzięki temu możemy zmienić ten świat.
Bracia Rodzeń. Zdrowie zaczyna się od wiedzy. Wiedzę znajdziesz w książkach Braci Rodzeń. Szczegóły na stronie w w w kropka bracia rodzeń kropka p l.
Siądź sobie, Mateusz, wygodnie. Zaraz ważny temat przygotowałem.
Zaczynamy.
Dobra, słuchajcie, no nie da się uniknąć tematu psychiatrii metabolicznej, nie da się uniknąć tematu zdrowia psychicznego i poprawy tego zdrowia w trakcie stylu niskowęglowodanowego.
U nas się nie da, chociaż ten temat jest bardzo mocno pomijany. Ten temat jest bardzo mocno związany z tym takim tradycyjnym sposobem leczenia, no takim systemowym podejściem do chorób psychicznych i o ile już dzięki nam wszystkim tutaj, dzięki społeczności udaje się skutecznie przemycić informację, że cukrzyca typu drugiego jest chorobą wycofywalną, tak, tak, u większości z Was można wycofać tę chorobę, wyleczyć.
Mhm.
O tyle choroby psychiczne to jest totalna, ja myślę, jak to powiedzieć, żeby nikogo nie obrazić, klapa.
Totalna klapa. Ja bym zaczął ten film, tą, tą informację nadzieją, taką nadzieją, że no, uważam osobiście, że nie da się uciec od tego trendu, który zaczyna być mocno zauważany. Oczywiście na początku zawsze jest tak, że pewne trendy są zauważane w pewnym środowisku, czyli w środowisku niskowęglowodanowym w Polsce dzięki nam jest zauważane to, że coraz więcej badań, coraz więcej naukowców, coraz więcej ośrodków na świecie zajmuje się wpływem odżywiania niskowęglowodanowego na poprawę biochemii mózgu, na poprawę myślenia, na poprawę jakości życia chorych pacjentów, ale też na jakość leczenia pod, pod kątem odstawiania leków, oczywiście leków ze swoimi lekarzami.
I jak to bywa z takimi sytuacjami, że coś, co było niepopularne, staje się popularne, a co jest wbrew ewidentnie podejściu systemowemu, coś musiało się wydarzyć, a najpewniej ktoś musiał być bardzo chory, musiał zastosować te, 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 te szkodliwe oczywiście w cudzysłowie zalecenia, te wyklinane i przeklinane przez mainstream, musiał wyzdrowieć i to było powodem, żeby rozpocząć taką dziedzinę chociażby jak psychiatria metaboliczna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przykre jest to, że trzeba bardzo często wielu takich przypadków i przykładów, które muszą przejść drogę krzyżową po to, żeby zacząć mówić o czymś, co jest skuteczne, naturalne, bezpieczne w szerokim, w szerszym kontekście.
No ja lubię używać przykładu depresji. Depresji jako no, tej takiej najczęstszej choroby psychicznej, potężny problem na świecie, prawdziwa pandemia osób, które były chore, są chore na depresję lub, lub, tak, lub stan obniżenia nastroju. No i chwalimy się, ale rozwiązania nie dajemy.
Mnie ostatnio bardzo zasmucił fakt, który usłyszałem w książce, a konkretnie w formie audiobooka. Książka, którą teraz czytam, Jak nie spieprzyć życia swoje, twojemu dziecku, gdzie autor powołuje się na pewne dane i mówi, że w szkole, w każdej z klas na pewnym etapie są przynajmniej dwie osoby, które próbowały popełnić samobójstwo.
Mhm. To przykre to jest.
Jest to znak czasów, że depresja już jest chorobą coraz młodszych dzieci i jakimś trafem składa się to przy okazji z plagą wśród dzieci i młodzieży chorób metabolicznych. To trzeba brać w tym kontekście.
Właśnie wpi- mhm. Właśnie wpisałem w czat G P T zapytanie, ile osób choruje na depresję na świecie i mam taką inform- informację. Na depresję cierpi około dwieście osiemdziesiąt milionów osób na całym świecie. Depresja jest wiodącą, wiodącą przyczyną niepełnosprawności i ma znaczący wpływ na globalne obciążenia chorobami wpływającymi na ludzi w każdym wieku i w różnych społecznościach, czyli taka stricte, stricte depresja. I teraz chci- chciałbym w tym kontekście, w, tej, w tym kontekście nadziei, że jest nadzieja dla tych wszystkich osób i nie mówimy tylko o depresji, ale też mówimy o innych chorobach, mówimy też o schizofrenii, mówimy też o dwubiegunówce, mówimy także o mm, różnych zaburzeniach lękowych, że jest szansa na dobry komfort życia. I teraz chciałbym zdefiniować psychiatrię metaboliczną, bo oczywiście za chwilę w kolejnym pod-, podpunkcie powiemy o tym, tej naszej działce, czyli jednym z głównych składowych psychiatrii metabolicznej. Ale pamiętajcie, To jakiego byście psychiatry nie zapytali, on dobrze zdaje sobie sprawę z tego, że aktywność fizyczna, że wyspanie się, że medytacja, że uważność, że odpowiednie właśnie jedzenie mm, działają bardzo dobrze na mózg i na jego pacjentów.
Ale powiedziałeś, że jakiegokolwiek by nie, byście nie zapytali, znaczy ja mam wrażenie, że, że to tak do końca nie jest, że ruch, sen i tak to są rzeczywiście dwa tematy bardzo często poruszane w gabinetach psychiatrycznych, ale to już o diecie moim zdaniem bardzo rzadko taki lekarz ma czas wspomnieć, no bo my się o, o tym nie uczymy, a poza tym rzadko to dopiero od niedawna ta działka psychiatrii metabolicznej się na tyle rozwija, że w końcu zaczynamy jako profesjonaliści łączyć kropki i zaczynamy łączyć to, że na przykład jak człowiek zmienia y, jedzenie na y, niskowęglowodanowe czy obniża insulinę, nagle trzeba mu obniżyć ilość leków albo nagle zaczyna zdrowieć.
Tak. Mhm. Psychiatrii metabolicznej? Okej. I no to są te puzzle, które warto wziąć właśnie pod uwagę.
Dokładnie, to jest ten moment, kiedy zaczynamy zauważać i łączyć metabolizm, chory metabolizm z chorym, z chorym, źle to zabrzmi, umysłem, ale z chorobami psychicznymi po prostu.
Dobra, i teraz skupmy się w takim razie na terapeutycznym ograniczaniu węglowodanów. To są trzy wyrazy dobrze znane Wam, naszej społeczności. To jest kluczowy składnik, według mnie, no kluczowy. Oczywiście ktoś od zarządzania snem powie, że sen jest kluczowy. No uważam, że terapeutyczne ograniczanie węglowodanów jest, jest bezwzględnie bardzo ważne w psychiatrii metabolicznej. No chodzi o to, żeby ograniczać węglowodany nawet w kierunku ketozy. No tu ketoza jest bardzo wskazana, bo chodzi tutaj o te czynniki ciała ketonowe, które w wyniku ograniczania węglowodanów do poniżej pięćdziesięciu gram na dobę wytwarzają się w większej ilości. Im więcej ciał ketonowych we krwi, tym większa dyfuzja do ośrodkowego układu nerwowego i tam większe dobroczynne działania.
I oczywiście ja mam wrażenie, że znowu rozpoczynając ten, ten temat, wielu pomyśli, że odkrywamy jakąś Amerykę, ale to nieprawda. Oczywiście w dzisiejszych czasach to brzmi jak odkrywanie Ameryki, w czasach, kiedy wokół odżywiania narosło wielu, wiele mitów, wokół mózgu nadal istnieje wiele mitów, ale są też takie mity, które są bardzo krzywdzące, już nie powinny być powtarzane, bo to, że mózg jest totalną niespodzianką i jakby taką tajemnicą i wiele jeszcze mamy do odkrycia, to ja się zgadzam, ale jeżeli ja słyszę dzisiaj jeszcze, w dzisiejszych czasach, gdzie nie, nie powinniśmy już mieć wątpliwości co do rodzaju paliwa i ilości paliwa, z którego korzysta mózg, no to Pogrożę teraz paluszkiem tym wszystkim, którzy nadal uważają, że cukier, glukoza jest jedynym źródłem dla mózgu i węglowodany powinniśmy spożywać dlatego, że mózg potrzebuje stu trzydziestu gram węglowodanów.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
No otóż jest to totalna bzdura i można byłoby ją powtarzać dwadzieścia, może trzydzieści lat temu i wtedy byli, biliby brawo i to miałoby uzasadnienie, ale dzisiaj, kiedy już wiemy ponad wszelką wątpliwość, jak działa org- organizm i że ketony wytwarzane w wyniku spalania tkanki tłuszczowej są zdecydowanie bardziej efektywniejszym, lepszym paliwem dla mózgu, no to myślę, że zmienia to totalnie podejście do odżywiania i węglowodanów.
To i teraz świetnie, że o tym powiedziałeś, bo chciałbym wprowadzić tutaj na tą salę pojęcie bardzo ważne dla tego filmu. Jest to insulinooporność mózgu. I zerknijcie sobie na ten artykuł, bo, bo w tym artykule myślę, że jako pierwszy tak dogłębnie jest poruszany i wręcz nawet definiowany ten problem insulinooporności mózgu. Coraz więcej badań właśnie wskazuje na to, że u podstawy chorób psychicznych, właśnie takich jak depresja, właśnie takich jak schizofrenia i, i inne, stoi problem z wykorzystywaniem energii, właśnie tej energii, która bazuje na glukozie. Jeżeli mamy złą sygnalizację insuliny, insulina odpowiada za przedostawanie się do środka komórek tego głównego czynnika glukozy, no to jeżeli tego nie ma, no to faktycznie komórki mózgowe nie są w stanie dobrze się odżywiać i to fajnie jest opisane w tym artykule. Jeżeli chcecie zerknąć i poszerzyć wiedzę, to wskakujcie w ten artykuł.
I dochodzi do pewnego rodzaju sytuacji takiej paradoksalnej, bo z jednej strony mózg tonie wręcz w glukozie, bo dostarczamy tej glukozy z zewnątrz, ale nie potrafi wykorzystać tej glukozy.
Mhm, mhm.
Czyli zaczyna umierać, zaczyna brakować mu energii, mimo tego, że kąpie się wręcz w glukozie, która dzięki temu, albo przez to, że jest insulinooporność, nie może dostać się do komórki i odżywić jej, a z drugiej strony, w związku z tym, że jest tak dużo insuliny, jest na wysokim poziomie, to nie tworzy ketonów, które mogą stać się alternatywnym czy głównym w tym przypadku źródłem y, energii dla mózgu.
Głównym wtedy, dokładnie.
No, bardzo ciekawa jest ta fizjologia człowieka.
I, i pamiętajcie, prosimy Was, narzędzie pod tytułem terapeutyczne ograniczanie węglowodanów, zwłaszcza u chorych na choroby psychiczne, którzy stosują bardzo często leki, jest, ma, jest na tyle poważne, że jeżeli tego się nie zrobi pod kontrolą lekarza, który w odpowiednim momencie zrobi roszadę w lekach, będzie wiedział, jak zmieniać dawkę, poinformuje o tym pacjenta, no jest niebezpieczny, więc przypominamy Wam, Zawsze korzystajcie, zwłaszcza w tym przypadku, z nadzoru lekarza i doświadczonego medyka.
Dobrze, że to mówisz, bo rzeczywiście ta działka psychiatryczna, yy, ona jest wypełniona lekami, które są, mo- można powiedzieć śmiało, że bardzo intensywnie zmieniają chemię mózgu.
Mhm.
A co za tym idzie, bardzo trzeba uważać i mieć umiejętność, w jaki sposób odstawiać i dawkować te leki. To jest bardzo ważne, żeby, żeby to robić z lekarzem.
Zapisałem sobie, żeby jeszcze podkreślić fakt, żeby dać pewną podstawę tym lekarzom, którzy jeszcze no, poddają wątpliwość takie podejście jako, jako sensowne i zgodne z nauką. No, nie ma, myślę, bardziej zbadanego sposobu odżywiania dla mózgu. Nie ma. Faktycznie styl niskowęglowodanowy jest najlepiej przebadanym sposobem żywienia na świecie, zwłaszcza jego wpływ na ośrodkowy układ nerwowy. No, przypomnijcie sobie, że tak naprawdę dieta ketogeniczna, ketoza, wpływ ketonów na ośrodkowy układ nerwowy w ogóle od tego się zaczęło. No przecież gdyby nie mm, zauważenie, że w latach dwudziestych dwudziestego wieku, że ketony działają świetnie na dzieci z padaczką lekooporną, czyli włączając dzieci w ketozę odżywczą otrzymujemy z, bardzo wysoki odsetek ustępowania objawów mimo leczenia wieloma lekami, no to no właśnie tam się to wzięło. To skoro na padaczkę, czyli na problemy z ośrodkowym układem nerwowym działa to tak świetnie, to na szczęście wiele ośrodków badawczych już wyszło z tego i mówi, no to dobra, no to zacznijmy badać na inne jednostki chorobowe, których, które polegają na złym funkcjonowaniu mózgu czy biochemii mózgu. Spróbujmy zobaczyć, jak to na nich wpływa. No i na szczęście już teraz widzimy, bo jest coraz więcej badań, coraz więcej studiów przypadków. Oczywiście, słuchajcie, ta dziedzina dopiero rośnie, ta dziedzina wystrzeli, no, no tak jak wystrzeliła sztuczna inteligencja, tak? No przed, jeszcze niedawno nie wiedzieliśmy o tym, że coś takiego w ogóle może być. I daliśmy szansę, wystrzeliło to i w podobny sposób będzie rozwijać się ta cała nauka związana z psychiatrią metaboliczną, bo dopiero po, dopiero następuje zmiana paradygmatu myślenia w głowach tych, którzy do tej pory leczyli swoich pacjentów.
Tak. Ale ja myślę, że porównałeś to do sztucznej inteligencji, ale ja y, jestem w stanie wysnuć taką tezę, że to będzie ol- ogromna walka dobra ze złem, bo sztuczna inteligencja jest w interesie wielu, wielu i, i też tych wielkich tak naprawdę, i dlatego będzie się rozwijać.
Mhm. No tak.
Ale psychiatria metaboliczna jest nie w interesie tych największych, czyli tych produkujących leki. No bo halo, skoro jest nas coraz więcej chorych na depresję, a leki są przepisywane jak cukiereczki, wręcz, wręcz leki, na, leki nasenne.
No tak, tak, tak.
Ja czasami jak byłem w pracy, to przepisywałem już, już tak naprawdę dwudziestokilkulatkom leki nasenne. W książce, którą tłumaczymy obecnie Georgii Eat, Georgia tam właśnie przedstawia tak, tak, takie statystyki, że na kampusie studentów medycyny co trzeci miał jakiegoś rodzaju tabletkę na uspokojenie lęki i depresję.
Mm. Mhm.
Więc nie w interesie systemu jest to, żeby taka dziedzina, czy keto, czy styl niskowęglowodanowy, czy psychiatria metaboliczna się rozwijała i to się będzie działo tylko i wyłącznie w ramach oporu i ruchu oporu, który my tworzymy, który, którym jest czysta konferencja, na której będzie, na, na którą zlatuje się cały świat psychiatrii metabolicznej.
Mhm.
Tylko tak można zmienić ten bezduszny, upadający, niech to upadnie system, po to, żeby zrobić coś, co tak naprawdę daje chociaż trochę nadziei więcej niż teraz.
No to świetnie, ja sobie zanotowałem tu zmiana paradygmatu, ale ty oczywiście już to ładnie powiedziałeś. Po prostu system ma upaść i wtedy na tym zgliszczu powstanie nowy paradygmat, także w przestrzeni chorób psychicznych. A tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy ewolucyjnie doprowadzali do zmiany mentalności i otwierania oczu przez naszych kolegów lekarzy i innych ważnych uczestników tego systemu.
I niestety nie da się tego zrobić, jak nie znajdzie się jeden, jeden czy drugi brat Rodzeń, którzy zaczną iść pod prąd, którzy zaczną mówić rzeczy, które nie mieszczą się w głowie pracownikom systemu. No ale w dzisiejszych czasach trzeba mieć jaja, odwagę, żeby mówić to, co yy, przeciwnie niż myślą inni, mimo że jest to prawdą totalną, to trzeba mieć odwagę, ale my mamy tą odwagę, wiecie dlaczego? Tylko dzięki wam, dzięki tej wielomilionowej społeczności i y, dzięki temu i to nas nakręca. I to jest jedyny sposób, żeby nasze dzieci nie wychowywały się i nie wzrastały w czasach, kiedy cukrzyca to będzie taka choroba, którą będziemy w klasie mówić: o, ja mam cukrzycę, ja mam cukrzycę, ja mam cukrzycę typu drugiego, ja też mam otyłość, ja też mam otyłość, no to wszyscy mamy otyłość, pobawmy się w akceptację swoich chorób metabolicznych.
Słodziaczku ty.
Nie zgadzamy się z tym, będziemy robić wszystko, żeby nasze dzieci nie rosły w świecie wszystkich chorych metabolicznie.
No to podkreślmy jeszcze to zdanie, nadzieja na przyszłość. Nadzieja jest jednak, uważam, duża, bo pamiętam swojego pierwszego pacjenta, u którego formalnie odstawiłem leki, które ja mu przepisałem na cukrzycę i odrozpoznałem mu cukrzycę typu drugiego. No ten moment zmienił mnie już bezpowrotnie jako lekarza. Wiedziałem, czułem to, że nie da się nie widzieć tego i nie da się innych pacjentów z cukrzycą nie leczyć w podobny sposób i nie dążyć do wycofania cukrzycy. I wierzę w to mocno, że jeden, drugi młody, może nie, niekoniecznie młody, może nawet doświadczony lekarz, jeżeli uda mu się Znaleźć pacjenta, który też będzie gotowy, no bo umówmy się, to, to nie jest też tak, że weźmiemy pierwszego lepszego z łapanki i powiemy mu teraz będę odwracał u ciebie depresję, tylko też musi być pacjent gotowy, ale myślę, że robimy dużo, duże zadanie, jakby przygotowanie pola, że wielu pacjentów po edukacji od nas będzie gotowych, zgłosi się do swojego lekarza, w pewnym sensie wyedukuje tego lekarza i razem z nim to zrobi. I ten lekarz jeden, drugi, trzeci, dziesiąty, setny po odwróceniu depresji, po odwróceniu z, um, um, innych chorób psychicznych, no, będzie to robił hurtowo na innych pacjentach.
I jest nadzieja i tego, tego sobie życzymy, tego Wam życzymy, żeby ten bezduszny system zaczął przejawiać oznaki tej, tej duszności, znaczy yy, może inaczej, ale żeby zaczął, zaczął, tak, żeby zaczął być duszności, żeby zaczął być systemem, który daje nadzieję i daje przede wszystkim prawdę i aktualną wiedzę oraz zalecenia.
I to jest nadzieja na przyszłość. Duszności? System, tak? No to duszności przed, przed zgonem.
Taki jest nasz cel. Można pięknie żyć, słuchajcie, walnijcie w kciuka, wtedy bezduszne algorytmy podeślą ten film dalej, walnijcie tam, y, subskrybuj, y, tam taki jest taki dzwoneczek chyba, czy tam czerwony przycisk subskrybuj, y, to y, pomoże w naszej działalności.
I teraz moja działka, bardzo prosimy Ciebie, jeżeli słuchasz nas na platformie Spotify jako podcast, to prosimy bardzo, bardzo, ocencie ten podcast. No wiadomo, myślę, dlaczego. I jeszcze jedno. Wszyscy decydenci, którzy mają wpływ na kształt tego systemu, prosimy Was, nie osiadajcie na laurach, działajcie, bo naprawdę dzięki temu możemy zmienić ten świat.
Można pięknie żyć.
Dołącz do niezależnie myślącej i pięknie żyjącej społeczności.